Gość Radia Płońsk.
dwudziestego drugiego września ulicami Płońska wyruszy bieg imienia Piotra Sękowskiego. Odliczanie do startu rozpoczęte, wciąż trwają zapisy, a o szczegółach wydarzenia porozmawiamy dzisiaj z reprezentantami Klubu Biegacza imienia Piotra Sękowskiego, Martą Michalak i Mariuszem Osialem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Płońsku próżno szukać takiej wielkiej imprezy biegowej, stąd pomysł na zorganizowanie właśnie wrześniowego ścigania ulicami miasta. Marta?
To znaczy pomysł na organizację takiego biegu w takim wymiarze rósł w nas tutaj w Klubowiczach już wiele, wiele w sumie lat, można powiedzieć. Natomiast no, organizacja takiego przedsięwzięcia wiąże się z naprawdę już wielką organizacją, dużym zaangażowaniem, poświęceniem. Rozmowy trwały, natomiast no, cieszymy się, że w końcu udało nam się w sumie dzięki współfinansowaniu tego projektu przez Starostwo Powiatowe, za co też dziękujemy, bo pewnie nie bylibyśmy w stanie jako klub tego zorganizować.
Bieg imienia Piotra Sękowskiego to taki bieg koleżeński, bez większej rywalizacji, czy wręcz przeciwnie?
Jak każdy bieg, rywalizacji nie da się wykluczyć, więc prawdopodobnie będzie mocne ściganie. Natomiast no, idea jest jedna, ma to przybliżyć sylwetkę Piotra Sękowskiego. Termin wrześniowy jest taki bardzo zbieżny z Piotrkiem, bo wiadomo, że niedawno urodziny, niedługo będziemy mieli rocznicę śmierci, więc ten termin taki, taki w okolicy naprawdę pasujący. A co do szybkiego biegania, to na pewno będzie.
No właśnie, jeszcze a propos tego szybkiego biegania, na pewno rozmawialiście z Markiem Dzięgielewskim. Jest szansa na to, że odda komuś pierwsze miejsce?
To znaczy z tego co wiemy, no Marek jeszcze nie wróci z Mistrzostw Europy. Żałujemy bardzo, bardzo. Natomiast no, jest naszą wizytówką nie tylko klubową, ale myślę, że rozsławia y, miasto, y, powiat, y, region i kraj y, poza granicami naszego właśnie państwa. Także no to jest nasze takie dobro, na które dmuchamy, chuchamy i niech jeszcze tam y, po prostu walczy o medale.
Co dziać się będzie dwudziestego drugiego września? To jest nie tylko jedyna atrakcja, czyli ten bieg. Na pewno dużo, dużo innych atrakcji czekać będzie na tych, którzy zdecydują się przyjść.
Na organizację jesteśmy na ostatniej prostej, rękawy mocno zakasane, natomiast co jeszcze będzie czekało? Oczywiście bieg główny na dziesięć kilometrów jest, jest biegiem takim, który, który ma właśnie uhonorować dokonania Piotra i tak naprawdę mówić o nim, bo on był długodystansowcem. Natomiast y, będą biegi towarzyszące na pięć kilometrów, ale także i marsz Nordic Walking, biegi przedszkolaka, biegi szkolne, na które już serdecznie za, zapraszamy. Natomiast jakby biegaczom i wszystkim uczestnikom naszej imprezy, bo zapraszamy nie tylko tych, którzy chcą bardzo, bardzo aktywnie uczestniczyć w niej, yy, czeka miasteczko. Miasteczko, yy, które będzie usytuowane na dziedzińcu i parkingu Miejskiego Centrum Kultury i tam szereg atrakcji, ponieważ no, strefa Sportu dla dzieci i młodzieży, którą będą jakby robić zawodnicy, zawodniczki i trenerzy Cztery Koła P T S Płońsk. Będzie jakby partner Nordic Walking, więc jeśli ktoś będzie chciał zasięgnąć jakiejś porady dotyczącej takiego szybszego marszu, również można porozmawiać. Będzie, będzie szereg, szereg, wiele innych atrakcji, oczywiście catering, różnego rodzaju inne atrakcje. No cóż, no, dużo by tu mówić, dużo wymieniać, natomiast zapraszamy serdecznie. Będzie się działo.
Niełatwo wyznaczyć dziesięciokilometrową trasę ulicami Płońska. Jak właśnie ona będzie przebiegała? Gdzie, jakie miejsca będziemy mogli zwiedzić, biegnąc w biegu imienia Piotra Sękowskiego?
Dziesięciokilometrowa trasa to jest dość duże wyzwanie w Płońsku, dlatego musieliśmy ograniczyć się do pięciokilometrowej trasy, którą biegacze na dziesięć kilometrów pokonają dwa razy. Natomiast e, uczestnicy biegu towarzyszącego i marszu Nordic Walking przejdą, przejdą, przebiegną raz. E, jakimi ulicami będziemy biegli? Start i meta przewidziane są e, vis-a-vis Miejskiego Centrum Kultury. E, startujemy ulicą Kolejową, pobiegniemy do, e, omie-, e, okrążając Ru-, e, Rudki, wrócimy przez e, główną aleję parkową w stronę e, starostwa do e, ulicy Grunwaldzkiej. Cały czas prosto, kawałeczek Grunwaldzkiej zahaczymy, później ulicą Szkolną do Kopernika, e, z Kopernika ulicą Baboszewską wracamy do ulicy Szkolnej i ze Szkolnej w Kopernika w dół w stronę basenu. Ostatnie metry będą sprzyjały szybkiemu finiszowi, bo, bo mamy mocno w dół, równa, płaska trasa, także generalnie za-, zachęcamy, polecamy, bo, bo można dobre czasy na tym.
No, a propos tego zachęcania, ostatnie bardzo ważne pytanie. Jak zapisać się na bieg?
Zapisy wciąż trwają i można to zrobić drogą internetową na stronie elektroniczne zapisy kropka p l. Tam wyszukać po prostu nazwę naszego biegu i zapisać się na naszą imprezę.
Bie- bieg nie jest darmowy.
Bieg kosztuje, bieg główny kosztuje trzydzieści pięć złotych, biegi towarzyszące. Natomiast jest to opłata, którą uiszczamy drogą internetową. W dniu zawodów już ta opłata będzie troszeczkę wyższa, będzie kosztowało udział w takiej imprezie pięćdziesiąt złotych. Także warto odwiedzić stronę elektroniczne zapisy kropka p l i tam się zapisać na nasze wydarzenie. Biegi dla dzieci, może powiem, są darmowe.
Przypominamy, że dwudziestego drugiego września bieg imienia Piotra Sękowskiego w Puńsku. Nie traćcie czasu, zapisy wciąż trwają. Link do strony, gdzie można zgłosić swój udział na naszym facebookowym profilu. A dzisiaj w studiu Radia Płońsk organizatorzy Marta Michalak i Mariusz Osial z Klubu Biegaczy imienia Piotra Sękowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.